Siema, z tej strony ja nauczę was dzisiaj, znaczy, oj, sorki. Witam w pierwszym odcinku, jak narysować twarz. Sorki za kartkę, jeśli jakieś tam głosy dziwne słychać, to przepraszam. I dzisiaj nauczymy się, jak narysować oko, więc no zacznijmy już. Jeśli tam coś słychać, to naprawdę przepraszam. Matko, ale dziwny głos, jak to słychać, to bardzo przepraszam. Zaznaczymy sobie takie coś, nam się zaraz przyda. I tu też. Tam wie, jak ktoś sobie, niech sobie zrobi. O. Robimy tak, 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 tak. I tak. I teraz robimy tutaj takie, no wiecie tam. I weźmy sobie tutaj jakiś kolorek. Załóżmy, że to będzie brązowe oko. I teraz tutaj odtąd koloruję. I bierzemy nasz ołówek i leciutko kolorujemy. O. I jeszcze raz tutaj tak poprawimy, ponieważ no nie mam za dobrej kredki. Teraz dokończmy. O. Proszę bardzo. Taki troszkę krótki filmik mi wyszedł, więc nauczę was od razu. Nie no, niczego was nie nauczę. <laughs> Żartuję. Dzięki za oglądanie. Jeśli ci się spodobało, pamiętaj o łapce w górę. I ja. Więc jeśli ci się spodobało, zostaw łapkę, zasubskrybuj mój kanał i skomentuj. Tak, niedługo następny odcinek. Cześć!